Temat na dziś: podkłady architektoniczne. Niezbędny element pracy każdego grafika, bo żeby coś zwizualizować, potrzebujemy informacji o wymiarach budynku czy mieszkania. Podkładem może być inwentaryzacja, choćby odręczna, z podstawowymi wymiarami, szerokość, długość, wysokość, lokalizacja i wymiary otworów i tak dalej. Ja osobiście w większości przypadków pracuję na dokumentacji projektowej opracowanej w środowisku kadowskim, na przykład AutoCAD. Mając plik od architekta, czyszczę go ze zbędnych dla mnie elementów, pozostawiając zazwyczaj tylko rzuty i przykroje budynku. Następnie zapisuję je w formacie D X F i importuję do Blendera za pomocą wbudowanej wtyczki Import AutoCAD D X F Format, którą należy włączyć w preferencjach. To daje mi dużą wygodę przy modelowaniu budynku, ponieważ D X F importuje się w formacie krzywych, dzięki czemu mogę łapać się do odpowiednich punktów werteksami przy modelowaniu. Ale to pokażę później. Trzecim plikiem, który może Wam się trafić, są skany lub P D F-y z rysunkami. Tu sprawa ma się gorzej niż z AutoCADem, ale nie jest bez wyjścia. Ja w takich przywa-, przypadkach konwertuję P D F-a do P N G, którego następnie trzeba zaimportować za pomocą wbudowanej wtyczki Import Images as Planes, którą również należy uaktywnić, a później odpowiednio przeskalować obraz w Blenderze. Warto wybierać do skalowania jak największy wymiar, żeby dokładność dopasowania była jak najwyższa. A jak już wspomniałem o wtyczkach. W panelu preferencji poza włączaniem wtyczek możecie je również instalować. Po wybraniu zakładki Add-ons mamy opcję Install, która spowoduje wyświetlenie się okna wyboru plików w formacie zip, w którym dostarczane są addony. Po wybraniu odpowiedniego pliku dajecie Install, po chwili wtyczka jest zainstalowana i gotowa do włączenia. Zazwyczaj wymaga ona jeszcze drobnej konfiguracji, jak na przykład określenie lokalizacji biblioteki z modelami. A skąd brać wtyczki? Najlepszym źródłem jest oczywiście Blender Market, czyli sklep dedykowany Blenderowi. Dużo ciekawych addonów możecie znaleźć na Gumroad, a od niedawna również w oficjalnej bibliotece Blendera pod adresem extensions kropka blender kropka org. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, które wtyczki polecam do Blendera, koniecznie zobaczcie mój livestream na kanale NVIDIA GeForce Polska zatytułowany Materiały szkoleniowe i rozszerzenia do Blendera.